Tak. Oszczędzajcie baterię.
Świetny pomysł, chudy! Ty masz łeb, stary!
Sierżancie, przeprowadzicie zaraz zwiat na parterze, wariant C. Wiecie, co robić.
Tak jest! Żołnierze, słyszeliście? Zwiat na dole, powtarzam, zwiat na dole! Wariant C wykonać! Ruszać się! Już, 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 już!
Chłopcy, chodźcie już. Proszę do pokoju. Po jedzeniu będą prezenty.
Obywatele, chwila powagi.
Przez radio dowiemy się dokładnie, co tam jest w tych pudłach.
No dobrze, kto jest głodny? Popatrzcie, co tu mamy. Wybierajcie kanapki, jakie kto lubi, a ja przyniosę picie. O, z tymi dziećmi. A mówiłam mu, żeby pozbierał żołnierzyki.
Powinni już być na dole, nie uważacie?
Och, ci żołnierze to zawodowcy, są wspaniali. Przecież nie będą leżeć i spać.
Idźcie beze mnie! Idź, zostaw mnie!
Dobry żołnierz nie zostawi tak kolegi.
Chłopcy, chodźcie tutaj. Wszyscy teraz siadacie, ale nie tak. Siadajcie w koło. Zróbcie takie koło. Nie Andy, ty nie, ty siadasz w środku. Dobrze. Który prezent chcesz najpierw rozpakować?
Są prezenty.
Wisła, zgłoś się, tu Brzoza, zgłoś się, Wisła.
To jest on! To jest on! Cicho, cicho, cicho!
Andy otwiera pierwszy prezent, zobaczymy, co to jest.
Pani Bulwa, pani Bulwa, pani Bulwa. Co, nie można pomarzyć?